Panie ministrze, a pojawiła się taka informacja, że JSW planuje sprzedać SEI, czy tam powiedzmy już taką inną część majątku. Jak jako większościowy udział, właściciel pan podchodzi do takich pomysłów?
Ja chcę powiedzieć tak, że pani redaktor, ja chcę pani powiedzieć tak, że to, co myśmy mówili w zeszłym roku, budując konstrukcję biznesplanu ratowania Jastrzębskiej Spółki Węglowej, to oczywiście mamy tam inną sytuację, to jest spółka giełdowa, gdzie mamy inne obwarowania, inne mamy w holdingu, inne mamy w kompanii węglowej.
Minęły też te 3 nogi, prawda, JSW? Tak.
Natomiast tam rzeczywiście chcemy na aktywach Jastrzębskiej Spółki Węglowej, znaczy budujemy na aktywach Jastrzębskiej Spółki Węglowej pewne zorganizowanie środków inwestycyjnych i na pewno takimi podmiotami jest Koksownia Przyjaźń, Victoria i to jest również to, co pani wspomniała, SEI.
SEI.
Jedno, co ja mogę przekazać, że budujemy tę konstrukcję nie tracąc kontroli jako Skarb Państwa, jako właściciel Skarb Państwa nad tymi podmiotami.
Czyli większościowy pakiet zostanie zachowany.
Także nawet jeśli ktoś wejdzie kapitałowo, czy do Koksowni Przyjaźń, czy do Wiktorii, to tu będziemy zachowani mieć, będzie zachowany większościowy akcjonariat Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Natomiast jeśli chodzi o SEI, może się okazać, że pojawi się inwestor, ale będzie to inwestor Skarbu Państwa i wtedy może zdecydujemy na to, że wtedy SEI nie będzie stuprocentowym właścicielem Jastrzębska Spółka, ale na pewno nie straci Skarb Państwa kontroli nad tym podmiotem, bo intencją jest naszą tak, żeby pozyskać na tych aktywach środki na inwestycje, na restrukturyzację, natomiast nie chcemy stracić wpływu na majątek, który jest w ramach Jastrzębskiej Spółki Węglowej, żeby przechodząc ten czas dekoniunktury, żebyśmy nie stracili możliwości w przyszłości, bo ta dekoniunktura przecież nie będzie trwała wiecznie, musi nastąpić wreszcie odbicie się od dna, bo zawsze tak jest, żebyśmy wtedy mieli aktywa, które pozwolą szybciej Jastrzębskiej Spółce zrealizować pewne zobowiązania, które gdzieś tam są rozłożone w czasie po 2018-2019 roku, bo wiemy, że te lata przed nami będą bardzo trudne.